Dzień dobry drodzy widzowie. Są miejsca na Ziemi, które w niebywały sposób wpływają na człowieka, jego zachowanie, charakter, sposób myślenia czy światopogląd. W tych miejscach ludzie doświadczający zjawiska opisują, iż czują dziwny przepływ energii przez ich ciało i potężną chęć do działań w zakresie rytuałów i przedsięwzięć duchowych. Część ludzi doświadcza całkowitej zmiany osobowości, uważając, że zostali przebudzeni i teraz widzą prawdę o świecie bez żadnych ograniczeń. Choć te podania mogą brzmieć dość niewiarygodnie, ilość przypadków odnotowana każdego roku świadczy o tym, że w tej konkretnej sprawie nie mamy do czynienia ze zbiegiem okoliczności. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, przedstawię wam bardzo ciekawy temat, jakim jest syndrom jerozolimski. Olivier McAfee, 29-letni Brytyjczyk, wraz z grupą innych turystów wybrał się do Jerozolimy. Wycieczka od pierwszych dni wyglądała na typową turystyczną przygodę, jednak pewnego dnia Olivier nagle zniknął. Zaniepokojona grupa rozpoczęła poszukiwania. W jego pokoju zauważono portfel i to wydało się dziwne, gdyż Olivier odłączył się od grupy bez jakichkolwiek pieniędzy. Na jego łóżku leżał laptop oraz wyrwane z Biblii strony wraz z rozbudowanymi notatkami i analizami. Nic nie wskazywało na to, że Olivier rozpocznie turystyczną przygodę na własną rękę. Jednak po przeczytaniu sporządzonych notatek koledzy poszukujący Oliviera zrozumieli, że to nie jest zwykła przygoda. Rozbudowane notatki głównie dotyczyły fragmentu, w którym Jezus udał się na pustynię na 40 dni i nocy. Turyści przeczuwali, że Olivier udał się właśnie na pustynię, w tym przypadku pustynię Nagew. Poinformowali o tym służby i rozpoczęto poszukiwania. Po kilku godzinach Olivier został dostrzeżony na rowerze. Poruszał się utwardzonymi drogami nieopodal pustyni Nagew. Zachowywał się zupełnie inaczej niż zapamiętali go koledzy z grupy. Sprawiał wrażenie odmienionego, zupełnie innego człowieka i zaangażowanego w jakiś wielki plan. Syndrom jerozolimski jako pierwszy opisał Heinz Hermann w latach 30. ubiegłego wieku. Co ciekawe, ze źródeł historycznych dowiemy się, że zjawisko nie dzieje się tylko w czasach teraźniejszych, lecz występowało wśród pielgrzymów już w średniowieczu.
Jerozolima to miasto bezpośrednio związane z trzema religiami. Jest to miejsce przepełnione mistycyzmem i wieloma trudnymi do zrozumienia tajemnicami. Dlaczego ludzie zaznają odnowy duchowej w największej ilości przypadków właśnie w Jerozolimie? Jako główną przyczynę podaje się niebywałą historię tego miasta, gdzie nawet dziś można odwiedzać i podziwiać te same miejsca, o których wspomina Biblia. W tym przypadku kwestia wyjaśnienia syndromu jerozolimskiego rozdziela się na dwie odrębne drogi i każdą z nich usłyszycie. Pierwsza droga to droga naukowa. Co sądzi współczesna nauka na temat tego fenomenu? Przede wszystkim syndrom jerozolimski przez naukę uznawany jest za zaburzenia urojeniowe i chorobę. Po raz pierwszy sklasyfikowany jako choroba został przez doktora Jaira Barela, byłego dyrektora szpitala psychiatrycznego w Jerozolimie Kfar Shaul. Doktor Bar-El zajął się przypadkami 470 turystów, którzy po specyficznych dla syndromu objawach zostali skierowani na leczenie w latach 1979-93. Po wielu latach badań doktor przedstawił analizy dotyczące chorych. Na podstawie swojej pracy z tymi, których uznano za czasowo niepoczytalnych, odnotowano, że spośród 470 gości z całego świata, którymi zajął się dr Bar-El, aż 66% stanowili Żydzi, 33% chrześcijanie, a 1% badanych nie wskazał jakiejkolwiek przynależności religijnej. Bar-El także dostrzegł, że nie tylko zagraniczni turyści wykazują zachowania wskazujące na syndrom jerozolimski. Także lokalni mieszkańcy będący w tym miejscu od pokoleń mogą nim zostać tymczasowo lub trwale dotknięci. Jerozolima jest miejscem o szczególnym znaczeniu kulturowym i religijnym, a więc także emocjonalnym dla wielu turystów. Zdaniem lekarzy ta wielka moc emocjonalna odczuwana przez niektórych turystów może spowodować ujawnienie się nietypowych objawów ze strony psychiki oraz ostrego stanu psychotycznego. Często porównywane jest to do przeładowania emocjami wrażliwych ludzi o delikatnym usposobieniu. Lekarze zajmujący się takimi przypadkami w latach 80. i pierwszej połowie lat 90. ubiegłego wieku odnotowali około 100 przypadków epizodów psychotycznych o tematyce religijnej rocznie, pojawiających się wśród turystów. Co ciekawe, 40 przypadków wymagało pilnej hospitalizacji ze względu na siłę, z jaką objawił się syndrom.
Większość leczonych pacjentów w przeszłości miewała zdiagnozowane epizody psychotyczne, jednak dość pospolite były przypadki u osób całkowicie zdrowych, które nigdy nie miały problemów psychicznych. Bardzo interesująco wyglądają przeprowadzone analizy na osobach dotkniętych syndromem. Badani pielgrzymi wykazywali zadziwiająco podobne wzorce dezintegracji, a symptomy praktycznie we wszystkich przypadkach pojawiały się drugiego dnia ich pobytu w Jerozolimie po przespanej nocy, tak jakby sen i obudzenie się dnia następnego w nowym mieście wyzwoliło szereg zmian u każdej osoby. Na drugi dzień turyści zaczynali odczuwać niewytłumaczalną nerwowość i niepokój oraz inne, bardzo tajemnicze zachowania. Co ciekawe, prawie wszyscy badani zachowywali się niemal w taki sam sposób. W przypadku osób, które przyjechały z grupą lub rodziną, nagle odczuwały silną potrzebę przebywania w samotności i odłączały się. Następnie dotknięci syndromem zaczynali wykonywać akty oczyszczenia, takie jak zanurzenie w mykwie, czyli rytualnej kąpieli, tak jakby podświadomie czuli, że muszą zmyć z siebie zanieczyszczenia, które uniemożliwiają przeprowadzenie odnowy duchowej. Po rytualnym oczyszczeniu osoby te często przywdziewały białe szaty i inny ubiór, który miał upodobnić ich do starożytnych postaci biblijnych, zarówno ze Starego, jak i Nowego Testamentu. Część osób zaczęła tworzyć własne modlitwy, zwyczaje religijne i tajemnicze rytuały, których wcześniej nie odprawiali. Syndrom jerozolimski współcześnie przez naukę jest jednoznacznie nazywany zaburzeniem urojeniowym. Występuje wśród pielgrzymów i turystów, którzy odwiedzają Jerozolimę. Będąc pod silnym wpływem emocjonalnym za sprawą miejsc związanych z historią biblijną, doznają psychicznego szoku i zaczynają utożsamiać się z postaciami biblijnymi. W ostatnich latach syndrom jerozolimski rocznie dotykał około 200 osób, przede wszystkim mężczyzn w wieku od 20 do 30 lat. Są to osoby wyznania chrześcijańskiego i Żydzi, ale co interesujące, odnotowywano również przypadki zaburzenia wśród wyznawców drugiej największej religii świata. Co ciekawe, w znaczącej ilości przypadków objawy syndromu zwykle mijają samoistnie po opuszczeniu Izraela, jednak znane są także przypadki trwałe. W zakresie syndromu inaczej wypowiadają się osoby, które go doświadczyły i inni mocno zaintrygowani tematem, którzy poszukują innych wyjaśnień niż naukowych. Jerozolima jest miejscem o wyjątkowym znaczeniu dla wielu.
To po jej ulicach i ziemiach chodził Jezus, który jest przewodnikiem duchowym dla wszystkich, którzy tego chcą. Świadomość tego, że głęboko pod stopami turystów znajdują się te same ziarenka piasku, które kiedyś mogły być pod stopami Jezusa, może być w tym przypadku czymś istotnym. Z przeprowadzonych badań wiemy, że niektórzy doznający syndromu to ludzie, którzy wcześniej miewali problemy na tle psychicznym, jednak zdarzali się również całkowicie zdrowi. Zagadką jest fakt, dlaczego zarówno chorzy, jak i zdrowi doznali tego samego zjawiska, które objawiło się w ten sam sposób. W tych przypadkach ludzi łączy jedno, czyli wiara i religia. Zaledwie 1% osób, które doświadczyły tego zjawiska, to były osoby niewierzące lub przejawiające bardzo niewielki stopień wiary. Niemal całość to ludzie głęboko wierzący, którzy pragnęli poznać Boga w mieście, w którym On sam żył i prowadził swoją działalność. Można to zinterpretować w taki sposób, że osoby niewierzące nie chcą w Jerozolimie szukać sił nadprzyrodzonych, więc ich nie znajdują. Jednak osoby głęboko zanurzone w wierze do Boga chcą Go poznać i zrozumieć, dlatego część z nich może Go odnaleźć w dość charakterystyczny sposób. Co ciekawe, w ubiegłym roku Izrael odwiedziło niemal 2,7 miliona turystów z całego świata. Biorąc pod uwagę naukowe doniesienia o średnio 200 przypadkach syndromu rocznie, to dojdziemy do wniosku, że zaledwie 0,0074% turystów doświadczyło tego zjawiska. Nie można powiedzieć, że tylko oni przylecieli do Izraela w poszukiwaniu sił nadprzyrodzonych. Tych było zapewne znacznie więcej. Najprawdopodobniej w tym przypadku możemy mieć do czynienia ze zjawiskiem trudnym do interpretacji, a znalezienie odpowiedzi na pytanie, dlaczego te konkretne osoby doznały tego zjawiska, będzie bardziej skomplikowane. W tych przypadkach nauka mówi, że ci ludzie zachorowali, a przeciwna strona, że to wpływ Boga i Jego energii. Jak widzimy, każda ze stron ma swoją prawdę i swoją rację. Patrząc na niektóre ze zdjęć osób doświadczonych syndromem, można rzeczywiście odnieść wrażenie, że w pewnych przypadkach doznane objawienie przywdziewa bardzo skrajne oblicze, które może bardziej zniechęcać niż zachęcać do pogłębiania się w wierze. Istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że w tym przypadku możemy mieć do czynienia ze zjawiskiem bardzo złożonym, które wykracza poza ludzkie pojmowanie rzeczywistości. To już wszystko na dziś, moi drodzy. Dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka i mam nadzieję, że się Wam spodobał. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia.